Na Costa Blanca tuż nad Morzem Śródziemnym wznosi się ikona, która na zawsze odmieni horyzont. Najwyższy budynek mieszkalny w Europie. sześćdziesiąt cztery piętra, dwieście trzydzieści metrów wysokości i dwieście sześćdziesiąt apartamentów o wyjątkowym designie.
Move my, move my body back and forth,
Arcydzieło, które na nowo definiuje, czym jest życie w luksusie.
and forth. Move my body,
Ciesz się prywatnym kinem, obserwatorium astronomicznym, siłownią, basenem z podgrzewaną wodą, a to wszystko zaledwie pięćdziesiąt metrów od morza.
move my body.
Ikona, której nie da się powtórzyć. Inwestycja jedyna w swoim rodzaju. Zamieszkaj tam, gdzie inni tylko marzą i stań się częścią historii. Poproś o informację już dziś i zabezpiecz swoje miejsce w przyszłości.